Noc. Drzwi skrzypią, cień prześlizguje się korytarzem. Mówią o nim mały wzrostem, ale jego upór jest większy niż mury Krakowa. Po zabójstwie Wacława trzeciego w tysiąc trzysta szóstym roku tron Polski pustoszeje. Władysław Łokietek wraca z wygnania, obejmuje Kraków i Pomorze Gdańskie, ale wokół stołu już ostrzą się noże. Brandenburczycy naciskają Gdańsk. Łokietek wzywa na pomoc Krzyżaków. Ci wchodzą, oczyszczają miasto i zostają. W kolejnych miesiącach zajmują Pomorze Gdańskie. Z pergaminu rodzi się cudza granica. W Krakowie wybucha bunt części patrycjatu na czele z wójtem Albertem. To nie tylko podatki, to polityka. Czy stolica ma słuchać Łokietka czy obcego króla? Nocne narady, bramy uchylone dla spiskowców. Książę tłumi bunt, a miasto dostaje lekcję lojalności. dwudziestego stycznia tysiąc trzysta dwudziestego roku. Katedra na Wawelu. Arcybiskup Janisław koronuje Łokietka na króla Polski. To nie jest koniec drogi, to mandat, by grać dalej, dyplomacją, prawem i mieczem. Łokietek pozywa Krzyżaków przed sądy papieskie w Inowrocławiu i Brześciu Kujawskim. Wyroki potwierdzają polskie racje, ale Pomorze nie wraca. Zostaje za to coś ważniejszego. Archiwum roszczeń na przyszłość. dwudziestego siódmego września tysiąc trzysta trzydziestego pierwszego roku Płowce. Walka z Krzyżakami. Bitwa krwawa, nierozstrzygnięta, ale chorągwie zakonu padają w polskie ręce. Europa słyszy. Królestwo walczy. Łokietek wzmacnia więź z Węgrami. Małżeństwo córki Elżbiety z królem Karolem Robertem. Ciekawostka. Przydomek Łokietek łączono z niskim wzrostem, ale to tylko legenda. W polityce rósł z każdą bitwą i pergaminem. tysiąc trzysta trzydziesty trzeci rok. Władysław Łokietek umiera. Zostawia koronę synowi, Kazimierzowi, i państwo zmontowane z rozbitych kawałków. Lekcja? Czasem zjednoczenie zaczyna się od przegranego Gdańska i stłumionego buntu. A w następnym odcinku Kazimierz Wielki, budowniczy państwa, mury, prawo i skarbiec. Jeśli podobała Ci się ta historia, zostaw łapkę w górę i subskrybuj kanał. Do zobaczenia.